Kontrola urządzenia.
Device inspections have the task of ensuring the functionality of the device, in particular in the display for measuring operation.
Kontrola działania ma za zadanie zapewnić poprawne działanie urządzenia, w szczególności w zakresie pracy pomiarowej.
During each device inspection, the probes and the probe hoses used with the instrument must also be subjected to a visual inspection.
Podczas każdej z kontroli działania sondy i węże sond używane z urządzeniem podlegają także kontroli wizualnej.
The device inspection menu item contains a new, convenient way of performing and documenting the test, where you are guided through all the necessary steps.
Pozycje menu kontroli działania zawierają nowy, wygodny sposób przeprowadzania i dokumentowania testów z prowadzeniem przez wszystkie wymagane kroki.
In the delivery state of the PM580, the device inspection is deactivated.
W momencie dostawy PM580 ma wyłączoną kontrolę działania. Aby zastosować kontrolę działania z prowadzeniem, należy aktywować ją poprzez oprogramowanie GAS.com.
In order to use the guided device inspection, you need to activate it via the GAS.com. On this other device, the function is already enabled.
Na drugim urządzeniu funkcja ta jest już aktywna.
Now let's have a look at what this is.
Zobaczmy więc, co się zmienia. Po ponownym włączeniu urządzenia automatycznie jesteśmy informowani o wymaganej kontroli działania.
After switching on the device again, you will automatically informed about the necessary device inspection.
W trybie pomiarowym w obszarze informacyjnym wyświetlany jest znak wykrzyknika, wskazujący na konieczność przeprowadzenia kontroli działania dla tej aplikacji.
In measuring mode, an exclamation mark in the status bar indicates that a device inspection is due for this application. Open the menu and select Device Inspection.
Otworzyć menu i wybrać Kontrola działania.
You will see a list of the possible inspections.
Prezentowana jest lista dostępnych kontroli.
The exclamation mark indicates that a check is due.
Znak wykrzyknika wskazuje, która jest wymagana.
You see that there are two variants for inspection for the use case warning, warning and warning echo.
Dla przypadku ostrzeganie widzimy, że dostępne są dwa warianty kontroli. Ostrzeganie i ostrzeganie eko.
While the display accuracy is checked for warning, only a bump test is performed for warning echo.
Podczas gdy dla ostrzegania jest sprawdzana dokładność wyświetlania, dla ostrzegania eko przeprowadzany jest tylko test wskazań.
This is faster and uses less test gas.
Jest to szybsze i powoduje zużycie mniejszej ilości gazu testowego.
Confirm the warning echo selection.
Potwierdźmy wybór ostrzeganie eko.
You will now see all the subtests required for the warning echo.
Widzimy wszystkie testy wymagane dla ostrzegania eko.
In the submenu Device Condition, the display, light, buzzer and general housing status have to be checked.
W podmenu Stan urządzenia są sprawdzane wyświetlacz, lampka sygnalizacyjna, brzęczyk oraz ogólnie obudowa.
Please confirm the individual items in case everything is okay.
Proszę potwierdzić osobno każdą z pozycji, wskazując na prawidłowy stan. Należy pamiętać o sprawdzeniu wbudowanych filtrów na obecność zanieczyszczeń i wilgoci.
Do not forget to check the built-in filters for dirt and moisture.
W podmenu Pompa sprawdzana jest funkcja pompy.
In the submenu Pump, the pump function is checked.
W celu przeprowadzenia tego testu należy po wyświetleniu komunikatu zablokować wlot próbki gazu palcem i zwolnić go po ponownym pojawieniu się wezwania.
To do this, lock the gas inlet with your finger when prompted and release it again when prompted again. In the submenu 0 point, please give clean ambient air to determine the correct zero value.
W podmenu punkt zerowy należy podać czyste powietrze z otoczenia, aby ustawić prawidłowe wartości punktu zerowego.
Dla przeprowadzenia testu wskazań niezbędny jest gaz testowy i urządzenie do testowania.
For the bump test, we need a test gas and a test device. In this case, we use the test gas XTOX IR
W tym przypadku wykorzystujemy gaz testowy EX-TOX IR i urządzenie do testowania SPE AutoFlow.
and the test device SPE AutoFlow. Screw the test device hand tight onto the test gas can.
Przykręcić ręcznie urządzenie do testowania do puszki z gazem testowym.
The base ensures a secure stand.
Podstawa zapewnia bezpieczne ustawienie.
In the submenu Bump Test, we first select the test gas to be used.
W podmenu testu wskazań najpierw wybrać gaz, który będzie używany. Następnie przyłączyć urządzenie testujące SPE AutoFlow do wlotu próbki gazu PM580 i rozłączyć po wyświetleniu komunikatu.
Now connect the SPE AutoFlow to the gas inlet of the PM580 and disconnect it again when prompted.
Po kilku sekundach widoczne będą osiągnięte wartości pomiarowe oraz zatwierdzenie, jeśli test przebiegł pomyślnie lub krzyżyk, jeśli się nie powiódł.
For a few seconds, you will see the achieved measuring values and either a tick to confirm or crosses if the test was not successful. For the bump test, the values required to trigger an alarm are sufficient.
Wartości wymagane do wyzwolenia alarmu są wystarczające dla testu wskazań.
After finishing the info, you are back to the selection of the test gas.
Po zakończeniu informacji następuje powrót do wyboru gazów testowych. Można teraz przeprowadzić testowanie dla rodzaju gazu propan z odpowiadającym gazem.
Now it is possible to test the gas type propane with the corresponding test.
W przeciwnym razie opuszczamy menu za pomocą przycisku menu.
Otherwise, you leave the menu with the menu button. Finally, select the submenu Save.
Na koniec wybieramy podmenu Zapisz.
Now confirm your name.
Proszę potwierdzić swoje nazwisko. W przypadku użytkowników zabezpieczonych musi zostać wprowadzony PIN.
For protected users, the PIN must be entered.
Jest to jedna z wielu funkcji, którą można wygodnie skonfigurować za pomocą oprogramowania Gas.com.
This is one of many functions which you can comfortably set up with the Gas.com software.
Można teraz przeprowadzić kolejne wymagane kontrole urządzenia lub wybierając przycisk menu powrócić do głównego menu.
Now you can carry out further new device inspections, or you can select the menu button and return to the main menu.
Po krótkim czasie PM580 powraca do trybu pomiarowego.
After a short time, the PM580 returns to the measuring mode.